On zawsze był z przodu, choć my nigdy nie czuliśmy się, że jesteśmy z tyłu. To są słowa, które na pogrzebie mojego mentora powiedziała jedna z osób, która go dobrze znała, która się z nim przyjaźniła. Ona mówiła to w imieniu nas wszystkich, dla których on był mentorem. Powiedziała tak: on zawsze był z przodu, choć my nigdy nie czuliśmy się, że jesteśmy z tyłu. To jest niesamowita postawa, którą Biblia nazywa pokorą. Dlaczego temat pokory? Ponieważ doszliśmy do 20 rozdziału Dziejów Apostolskich i to jest ten moment, kiedy Paweł wzywa liderów Kościoła w Efezie, żeby się z nimi pożegnać i zaczyna nauczanie do nich w ten sposób. Wy wiecie, jaki byłem z wami przez cały czas od pierwszej chwili, kiedy stanąłem w Azji. Czyli Paweł mówi, nie było jeszcze spisanego Nowego Testamentu. Mówi, jeżeli chcecie wiedzieć, jak postępować, spójrzcie na mnie. Można pomyśleć sobie, no, to jest wyzwanie. Tak, trochę to jest wyzwanie, tak? Jeżeli jesteś rodzicem, to dobrze o tym wiesz. Dzieci nie naśladują tego, co mówisz. Dzieci naśladują to, co robisz. I tak samo oni byli duchowymi dziećmi Pawła. I Paweł mówi, byłem z wami, byłem transparentny, żyłem z wami, nauczałem, pracowałem, modliłem się, płakałem z wami. Patrzcie na mój przykład, ponieważ ja to, co robiłem, to naśladowałem Jezusa. I mówi dalej tak, jak służyłem Panu z całą pokorą wśród łez i doświadczeń, które mnie spotkały z powodu zasadzek Żydów. I pokazuje, że życie z Bogiem to nie jest łatwe, lekkie i przyjemne, ale że są różne zasadzki. I to zasadzki, które zostawiają źli ludzie, jak w wypadku Pawła, ale ostatecznie ci źli ludzie też byli inspirowani przez złe moce i w naszym życiu też są różne zasadzki, pułapki, trudności, z którymi musimy się zmagać. I jak Paweł się z nimi zmagał? Mówi, z całą pokorą wśród łez i doświadczeń. Doświadczenia na nas przyjdą, czy tego chcemy, czy nie. Łzy się pojawią, czy tego chcemy, czy nie. Ale pokora to jest już nasz wybór. I dlatego to nauczanie o pokorze, ono już było rok temu, ale uważam, że jest warte tego, żeby je powtórzyć. Jest trochę dłuższe niż normalnie, ale uważam, że jest warte tego, żeby wysłuchać. I teraz powiem to, co mówię zwykle na zakończenie, czyli jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej. I dzisiaj chcę mówić o pokorze. I powiem wprost, pokornie powiem, <laughs> taki żart, że wszystko, co powiem, jest z jednej książki. Fantastycznej książki o pokorze. Najlepszej, jaką w życiu czytałem na temat pokory. To jest książka Pokornie odziedziczą ziemię Bogdana Olechnowicza. Ja wiem, że sama osoba może być dla niektórych kontrowersyjna, więc chcę powiedzieć tak. We wstępie różne osoby pisały opinie i mój dobry znajomy, pastor Mirek Szatkowski, tak napisał o tej książce.
Mam przywilej znać Bogdana osobiście i wiem, że nie jest on doskonały w pokorze, ale mogę zaświadczyć, że treść tej książki jest wynikiem autentycznych doświadczeń i poszukiwań. Dlatego gorąco polecam tę książkę jako prawdziwą. Rozróżnienie osoby, a treści książki. Bogdan jest bardzo fajnym człowiekiem, lubię go. Natomiast ponieważ jest to osoba znana tutaj w Polsce, więc możemy mieć różne odniesienia do niego, ale ja nauczyłem się w życiu jednego i o tym to jest też postawa pokory. Nigdy nie zabijaj posłańca, bo naprawdę przesłanie tej książki jest niesamowite. Nie będę mówił o wszystkim, co jest tak, w tej książce. Opowiem tylko jedną historię, biblijną historię, tak, na której przykładzie ważne elementy pokory pokazuje Bogdan. To jest historia zapisana w Ewangelii Mateusza w 15 rozdziale. I oto niewiasta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, wołała mówiąc: zmiłuj się nade mną, Panie, synu Dawida. Córka moja jest okrutnie dręczona przez demona. On zaś nie odpowiedział jej ani słowa. I przystąpiwszy uczniowie jego prosili go mówiąc: odpraw ją, gdyż woła za nami. A on odpowiadając rzekł: jestem posłany tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. Lecz ona przyszła, złożyła mu pokłon i rzekła: Panie, pomóż mi. A on odpowiadając rzekł: niedobrze jest brać chleb dzieci i rzucać szczeniętom. Ona zaś rzekła: tak, Panie, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu panów ich. Wtedy Jezus odpowiadając rzekł do niej: niewiasto, wielka jest twoja wiara. Niech ci się stanie jak chcesz. I uleczona została jej córka od tej godziny. I Bogdan tu pokazuje cztery elementy pokory. I chcę powiedzieć wprost, jasno i wyraźnie, bo ten fragment może być trochę zagmatwany. Jeszcze nie daj Boże, ja go będę tłumaczył i zagmatwam jeszcze bardziej. Pokora tej osoby polega na tym, że wierzyła, że Bóg jest dobry i się o nią zatroszczy. Niezależnie od tego, co się działo. Na tym polega pokora. Było kilka takich sytuacji w moim życiu. Pamiętam taki czas, kiedy szukałem Boga, modliłem się, pościłem i wydawało się, że Bóg nie odpowiada, długo nie odpowiada. Jak dla mnie za długo nie odpowiada. I pamiętam taki moment, siedziałem ze znajomymi, bardzo fajna atmosfera, gdzieś tam jakiś grill, lato, siedzimy sobie, rozmawiamy, jest wesoło. I w pewnym momencie ktoś mówi: a słuchajcie, tutaj ostatnio odkryłem taki zespół i puszczę nam tam zespół, to żaden chrześcijański zespół, ale bardzo fajny, nie będę tutaj wymieniał nazwy. No i słuchamy sobie tego utworu i nagle moje myśli gdzieś tam popłynęły w zupełnie inną stronę. I nagle taka myśl w moim sercu się zrodziła. Tak czułem, że to Bóg rodzi te myśli w moim sercu. Bóg mówi tak: naprawdę uważasz, że taki jestem? Modlisz się, pościsz, szukasz mnie. I naprawdę uważasz, że mógłbym na to nie odpowiedzieć? Naprawdę uważasz, że mógłbym cię zostawić w tym wszystkim samemu?
Przeprosiłem ich na chwilę, poszedłem do toalety i rozpłakałem się. Mówię, Boże, przepraszam Cię. Przepraszam, że właśnie taki obraz w sobie nosiłem. Po latach widzę, Bóg wspaniale wyprowadził tą sytuację na prostą. Użył tej trudnej sytuacji po to, żebym zaczął go bardziej gorliwie szukać. Ale właśnie na tym polega pokora. Że ty wierzysz, że Bóg jest dobry i odpowie, nawet jeżeli wszystko na zewnątrz świadczy, że jest inaczej. No i zobaczmy, przez jakie rzeczy musiała przejść ta kobieta. Pierwsza rzecz. Wołała, zmiłuj się nade mną, Panie, synu Dawida. On nie odpowiedział jej ani słowa. Czyli to jest ten pierwszy moment, kiedy uczymy się pokory. Moment, kiedy my wołamy, kiedy jesteśmy zdesperowani, a Bóg nic nie robi. Przynajmniej w naszym mniemaniu, bo jest taka współczesna piosenka chrześcijańska, która mówi, nawet gdy nic nie czuję, Ty działasz, nawet gdy ja nie widzę, Ty działasz. Bo to jest prawda, Bóg działa w okolicznościach, ludziach, w nas, nawet kiedy nie widzimy i nie czujemy. Natomiast ona miała to odczucie milczenia Boga. I teraz pytanie, czy to cię zatrzyma? Mówisz, pomodliłem się, nie stało się, trudno. Czy będziesz wołać dalej? Ona wołała dalej. Druga rzecz, uczniowie mówią, odpraw ją, gdyż woła za nami. I druga rzecz, można się zgorszyć postawą uczniów. Może uczniowie mówią, daj sobie spokój, Bóg dzisiaj tak nie działa, gdyby chciał, to by odpowiedział. I inni ludzie jej mówią, przestań, to nie ma sensu, poddaj się już. Ona się nie poddała. Mimo tego, że nie widziała odpowiedzi od Boga, mimo tego, że ludzie mówili jej, daj sobie spokój, to już się nie uda, już za późno, ona wołała dalej. Trzecia rzecz. Jezus mówi, niedobrze jest brać chleb dzieciom i rzucać szczeniętom. Przepraszam, to jest ostatnie. Trzecie, co Jezus powiedział, jestem posłany tylko do owiec zaginionych z domu Izraela. Tu Bogdan genialnie to zauważa. Twoja teologia, czyli nie to, że Bóg milczy, nie to, że inni mówią, że Bóg nie odpowie, ale ty sam zaczynasz sobie układać w głowie, dlaczego to Bóg nie chce odpowiedzieć. I oczywiście, ja chcę być dobrze zrozumiany, to nie jest tak, że jak będziemy wołać do Boga, to On zawsze odpowie dokładnie tak, jak my chcemy i dokładnie to się stanie. Nie, absolutnie, absolutnie, absolutnie nie o tym mówię. Mówię tylko o tym, że jeżeli naprawdę szczerze będziemy szukać Boga, On odpowie. Czasami nam pozwoli zaakceptować tą sytuację, ale będzie w nas taka wewnętrzna zgoda, spokój. Czasami odpowie w inny sposób, a czasami taki, jak my chcemy. Ale jeżeli czujemy, że dalej w nas to pulsuje, że my nie mamy tej odpowiedzi, szukajmy tak długo, aż Bóg nie odpowie. I nie twórzmy teologii, która sprawia, że nasze serce się wyrywa, że gdzieś nas jest żal do Boga, żal do ludzi, pretensje, a my mówimy sobie, nie, tak musi być. No nie, to nie jest postawa chrześcijańska. To jest stoicyzm, który jest dzisiaj bardzo modny, ale stoicyzm nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem. I czwarta rzecz. Jezus mówi, niedobrze jest brać chleb dzieciom i rzucać szczeniętom. No wydaje się, że to, co powiedział Jezus, było bardzo trudne.
Ta kobieta była Kananejką, a więc nie była z narodu Izraela. I mogła się tu poczuć odepchnięta, odrzucona, ale jej postawa to było to, co Jezus potem nazwał wielką wiarą. Ona powiedziała, tak, Panie, ale nawet szczenięta jedzą. To jest niesamowite, to jest dla mnie takie wow. Po prostu kiedy czytałem to, no tą historię nieraz czytałem, nie za bardzo rozumiałem, ale kiedy czytałem to w książce Bogdana, po prostu łzy miałem w oczach. Mówiłem sobie, wow, to jest naprawdę coś. Ta kobieta powiedziała, nie poddam się. Nie poddam się, koniec. Bóg jest dobry i Bóg odpowie. Nie zawsze tak, jak my chcemy, ale zawsze odpowie. I to jest wspaniały fragment pokory. Jeżeli chcesz więcej, to naprawdę <laughs> zapraszam do tej książki. Chcę Ci powiedzieć jeszcze pewną historię. Historia, która też jest opisana oczywiście w tej książce, która pokazuje, czym jest pokora, bo tutaj mamy pokory uczymy się w relacji z Bogiem, ale wyrażamy ją też w relacji z ludźmi. Ale zanim to, jeżeli chcesz zrozumieć, z jakich aspektów składa się pokora, to ja Ci po prostu przeczytam spis treści, bo on to świetnie mówi. Rozdział pierwszy. Uniżenie, warunek konieczny, uznanie zależności. Rozdział drugi. Dlaczego pokorę można nazwać matką wszelkich cnót? Tak? Dlaczego pokora jest tym najważniejszą postawą? Trzecie. Cel uniżenia, dostęp do łaski Bożej. Bóg pysznym się sprzeciwia, pokornym daje łaskę. To jest to, rzeczy dzieją się nie przez nasze wysiłki albo przez łaskę Bożą, a nasze wysiłki o tyle, o ile jest w nich łaska Boża, a to jest cel właśnie pokory. Uniżenie, dostęp do łaski Bożej. Rozdział czwarty. Pokora zaczyna się od czystych motywacji. Tak, motywacji, czyli powodu, dla którego coś robimy. Rozdział piąty. Pokora wyraża się w tym, co mówimy o innych. To też dużo pokazuje. Czy my wywyższamy siebie, ucinając innym głowy? Czy pokazujemy ich tylko w złym świetle? Czy też staramy się pokazać ludzi obiektywnie? Mówiąc czasami trudne rzeczy, ale pokazując to w kontekście całej osoby, która ma też dobre cechy. Rozdział czwarty. Pokora chlubi się ze swoich słabości. Przepraszam, rozdział szósty. Pokora chlubi się ze swoich słabości. Tak, to co mówi Paweł apostoł. Im jestem słabszy, tym jestem silniejszy, ponieważ nie polegam na sobie, ale na Bogu. Rozdział siódmy. Pokora nie ukrywa swoich grzechów. Oczywiście to nie chodzi o ekshibicjonizm i pokazywanie wszystkim, jakie mam grzechy, ale też nie udawanie, przede wszystkim przed Bogiem i przed sobą, bo najgorsze zakłamanie to jest, kiedy zakłamiesz siebie. Rozdział ósmy. Pokora nie ma swoich racji. Znaczy nie jest taka, że o co powiesz, to ja tak powiem, tylko Pokora patrzy w taki sposób, że relacja jest ważniejsza niż racja, że mam swój punkt widzenia i mogę go uzasadnić, ale nie dam się w nim zamknąć, spróbuję zrozumieć też drugą stronę. Rozdział 9. Pokora nie da się obrazić. To jest naprawdę wyzwanie. Rozdział 10. Pokora gotowa jest zrezygnować ze swoich praw. Nie zawsze jest to wskazane, tak? Ja często mówię o tym balansie życiowym i o zdrowej miłości siebie, ale jest gotowa. Rozdział 11. Pokora jest otwarta na pouczenie i zmianę. No, komentarz sam w sobie. Rozdział 12. Pokora nie przejmuje się tym, co myślą o niej inni. Tak. Pokora przede wszystkim przejmuje się tym, co Bóg o nas myśli. Co nie znaczy, że zachowujemy się w sposób szalony i mówię, nie obchodzą mnie ludzie, tylko chodzi o to, że nie robimy coś dlatego, że jest dobre, a nie dlatego, co o nas powiedzą. Rozdział 13. Pokora milczy, gdy jest niesłusznie oskarżana. Czasami trzeba przemówić. Jezus też kilka razy w czasie, kiedy został schwytany przed swoją męką, przemówił, ale kiedy widział, że nie ma sensu, nie mówił. I rozdział 14. Chrystus doskonałym wzorem pokory. No, to jest oczywiste, tak? Kiedy patrzymy na cały list do Efezjan, gdzie jest szczególnie na rozdział 2, gdzie jest pokazane uniżenie Jezusa i potem Bóg go wywyższył. To jest to, że właśnie Bóg poniża i wywyższa. Kiedy nasza pycha nas nadyma, to zwykle spotyka nas upokorzenie, ale kiedy w pokorze stajemy przed Bogiem, Bóg zaczyna nas wywyższać. I historia, którą chcę zakończyć, też opisana w tej książce, to jest historia pewnego ewangelisty. Nie wymienię go z imienia i nazwiska, chociaż w książce jest z imienia i nazwiska z dwóch powodów. Po pierwsze, i tak dla większości z nas to nic nie powie, a po drugie, dlatego, że nie lubię takie rzeczy. To jest w porządku, że tutaj Bogdan go wymienił z imienia i nazwiska, natomiast ja tego nie zrobię. Otóż był pewien człowiek, teleewangelista, tak? Czyli głosił Ewangelię w telewizji. To nie wiem, które to były lata 60., 70. w Stanach Zjednoczonych, mnóstwo było takich teleewangelistów. I to byli ludzie, którzy naprawdę dzięki ich głoszeniu ludzie się nawracali, byli uzdrawiani, ludzie też hojne datki składali na ich służbę. No ale niektórzy nie wytrzymali tej presji. On też źle zarządzał finansami, wdał się w jakiś romans, no pobłądził chłop. Niestety. No i trafił do więzienia na skutek tych malwersacji finansowych. I oczywiście święte oburzenie, to mówię z dużą ironią, chrześcijan, którzy mówią, a mówiłem, a jednak, a... No właśnie, łatwo jest się oburzać, tak? I był człowiek, którego służba się wtedy rozwijała. Człowiek, który już nie żyje, w którego życiu nigdy nie było żadnego skandalu, Billy Graham. Był ewangelistą. Jim Bakker był bardzo charyzmatyczną osobą. Charyzmatyczną nie w takim ludzkim znaczeniu, tylko w nurcie charyzmatycznym darów Ducha Świętego. Billy Graham z szacunkiem do każdej denominacji, natomiast on głosił Ewangelię, mówił, że trzeba przyjąć Jezusa, narodzić się na nowo.
I nie był kojarzony z ruchem charyzmatycznym. I Billy Graham zrobił coś, co to jest naprawdę człowiek wysokiej klasy. Wiele jest przykładów, ale to jest jeden z nich. On przyszedł do tego człowieka, więc zniszczył swoją reputację. Przyszedł do charyzmatyka, co w niektórych środowiskach było nie do przyjęcia. Po drugie, przyszedł do człowieka, który upadł. Przyszedł do celi więziennej. Przyszedł i kiedyś go spotkał, powiedział do niego: kocham cię. Kocham cię, jak mogę ci służyć, jak mogę ci pomóc. Odwiedzał go regularnie, pisał z nim, pomógł mu wrócić do Boga. Ponieważ ten człowiek był właśnie tym człowiekiem, który odpadł od Boga. Bo w tej całej sytuacji on się tak zagubił, że było mu i wstyd, i miał żale, i pretensje do Boga. A to, co zrobił Bill Graham, dzięki niemu ten człowiek wrócił do Boga. List do Galatów, 5 rozdział, który mówi o uczynkach ciała i uczynkach ducha. Na playliście jak wzrastać w relacji z Bogiem omawiam te właśnie owoc ducha, tak, bo to jest 9 przejawów owocu ducha, ale to nie o tym teraz. Czyli mówi o tej miłości chrześcijańskiej, o właściwej postawie. I 6 rozdział listu do Galatów zaczyna się tak. Bracia, a gdyby komu przydarzył się upadek, wy, którzy pozostajecie pod działaniem ducha, w duchu łagodności, sprowadźcie takiego na właściwą drogę. Bacz jednak, abyś i ty nie uległ pokusie. I to jest naprawdę coś, to jest słowo, które wypełniło się tutaj w życiu Billy Grahama. Ja kiedyś w jednym z kazań, w jednym z kościołów opowiedziałem tą historię i wymieniałem z imienia i nazwiska tego upadłego ewangelisty. Ktoś za jakiś czas napisał mi maila: bracie, nie mów o nim, bo on znowu wyszedł z więzienia, coś, ale teraz znowu z nim nie jest źle. Szczerze, nawet nie sprawdziłem, czy z nim jest źle, czy nie, bo nie o tym jest ta historia, jak się potoczyło dalej. Ale myślę, że jest coś obrzydliwego w tym, że człowiek się napawa tym, czy ktoś poszło mu dobrze, czy źle. Na pewno nie ma w tym nic z pokory. A to, co zrobił Billy Graham, to jest niesamowity przykład pokory. W duchu łagodności sprowadźcie tego na właściwą drogę. Bacz jednak, abyś i ty nie uległ pokusie. Bo kiedy osądzamy innych, łatwo jest ulec pokusie. I potem robić jeszcze gorsze rzeczy. I zakończę to tym fragmentem z Biblii, który mówi, że Bóg pyszałka poznaje z daleka. Czyli Bóg trzyma się z daleka od tych, którzy są pełni pychy. Bóg jest tym, który jest biedny, zgnębiony i z drżeniem czci Jego słowo, jak mówi Księga Izajasza w 66 rozdziale. Więc pomódlmy się o to, żeby Duch Święty dawał nam łagodność, dawał nam pokorę i uwrażliwiał nas na to, żebyśmy byli ludźmi jak Jezus. Duchu Święty, to jest ogromne wyzwanie. Być pokornym i być jak Jezus. Uniżać się, umywać stopy, w duchu łagodności sprowadzać innych, nie osądzać, z pokorą stawać przed Tobą, z uznaniem zależności. Duchu Święty, naucz nas tej postawy. Widzisz, jak mi jest daleko do tego wszystkiego. Ale Ty jesteś dobrym nauczycielem. I wierzę, że mnie, moich braci i siostry, którzy słuchają tego nagrania, jesteś w stanie tego nauczyć. Amen.